Witam. Dzisiaj montujemy cup holdery w miejsce popielniczki, czy tam miejsce na okulary. Od czego zaczynamy? Podnosimy sobie to, łapiemy za tą skórkę i podnosimy, tak samo w manualu będzie. Wciskamy przycisk z przodu i tą gałkę ku górze wyrywamy. Wyjdzie. Teraz tak. Podnosimy delikatnie i teraz mamy tu, tu jedną wtyczkę, tu drugą. W manualu tego nie ma, więc nie będzie tego problemu. I właściwie to już mamy ogarnięte. Teraz musimy podważyć delikatnie sobie całą tą konsolę. To ja sobie zacznę stąd, takim plasticzkiem zacznę sobie ją podważać i podnosić. Jak podniosę, to trzeba będzie wypiąć sterowanie iDrive'em. No i zaraz tam pokażemy, co dalej. Nawet nie musiałem w sumie, tylko tutaj delikatnie podciągnąłem i wszystko wyskoczyło. Tutaj mamy kabel od iDrive'a, więc go sobie wypniemy i cała konsola już będzie wolna. Dobra, jak mamy to wolne, ten kabel to jest do iPoda mojego, to tego już nie będzie, gdyż aktualnie przesiadłem się na Lightning. Taka przejściówka i dwa kabelki, trudno. Torx T dziesięć, T X dziesięć, cztery śrubki. Wykręcamy i wkręcamy nasz cup holder. Tu jeszcze tak pokażę. Przeprowadzony kabelek był pod taką gumową osłoną. Tu kiedyś telefon został zdemontowany, ta osłona została taka dokupiona, taka gumowa osłonka. No i kabelek sobie tutaj przechodzi, więc ten montaż banalnie prosty. Kabel bardziej mi się podoba niż to. Będę jeszcze szukał coś takiego, żeby było jeden długi kabel, przeprowadzić go, żeby był jeden, a nie dwa. Ale to kiedyś wam pokażę, jak znajdę. Dobra. I to sobie wyrzućmy.
Tak to wygląda. I montujemy w kolejności odwrotnej. Powolutku. Podobno w manualu przy wrzucaniu piątki, piątego biegu, ten kubeczek, jak tu coś jest, to tam troszeczkę się dotyka, więc jest ciasno. Pewnie tak samo przy jedynce, ale tego nie jestem, nie, nie pokażę. W automacie podobno nie ma najmniejszych problemów. Więc yy, teraz cztery, cztery torksiki, to tak wygląda. Składamy w kolejności iDrive, później to, wtyczki, wciskamy, gałka i wszystko. Teraz pokażę, jak to poskładane, jak to wygląda. Tu w tym miejscu jest jeszcze taki wystający element. Jakieś mocowanie przy innej wersji, nie wiem, czy w manualu jest to do czegoś wykorzystane, czy nie. Zostało to usunięte, to wystawało, bo ciężko wchodziło, weszłoby, ale nie chciałem nic uszkodzić, a to jest tutaj do, do niczego niepotrzebne, więc zostało to usunięte. Podciąłem nożykiem delikatnie yy, i, pod, i podważyłem do góry, to się odłamało. Yy, teraz już będzie ładnie. O, więc coś czułem, że jest jakiś opór tu w tym miejscu, jak zacząłem wkładać, yy, bo podważało, ta strona już chciała wsiąść, a tutaj podważało i teraz jak chciałem podnosić, to już przeskoczyło na drugą stronę, więc mówię, lepiej, żeby tego nie było. Zapomnij się kiedyś yy, i przy wyciąganiu w razie jakiejś próby czegoś innego robienia może się coś połamać, więc po prostu to zostało usunięte. No i wygląda to tak, jak jest skończone. Dosyć mocno trzymają te tutaj blokatorki. No, powiedziałbym, że tu się delikatnie zapiera. Na tych małych puszkach lepiej ruszają się, ale <coughs> nie jest źle. To, to, to w ogóle się nie rusza. To już naprawdę trzeba się postarać, żeby to się ruszyło. To tak będzie dobrze. Czyli jak ktoś Red Bulla będzie chciał wstawić, to nie ma problemu. Tigera, takie coś takiego. Energetyka w takiej puszce, spoko. Gruba pucha. No już się tam delikatnie może oprze, oprzeć. Myślę, średni napój też wejdzie. Drive. Parking.
O, i rzeczywiście przy piątce, przy jedynce nie, ale przy piątce by byłby delikatnie, by to się dotykało. Dobra, dzięki. Link do tego cup holdera dam w opisie, by kogoś to interesowało. A cup holder został, był zapakowany w takie tekturowe pudełeczko, tam w środku jest pełno tych gąbeczek, więc był porządnie zapakowany. Nie dostałem rachunku ani na maila, ani na, ani tutaj, więc słabo. I co? Aha, i są różne. Tu w tym miejscu może być ładowarka, zwykłe wejście na ładowarkę taką samochodową lub podwójny port z U S B, coś, w, coś takiego jak tutaj, czyli taki podwójny port podświetlany na pomarańczowo. No więc ja wziąłem tą najtańszą wersję sport, no i uważam, że tutaj akurat przy piciach to lepiej, żeby nie było U S B-ków ani żadnych źródeł zasilania, gdyż w razie wylania się jakiegoś napoju, no, możemy sobie zrobić na trasie jakiś problem. Zwarcie, coś nam się, jakieś zabezpieczenie zadziała i coś nam się wyłączy. Dobra, dzięki wielkie. Do następnego.